Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj nie było um, prognozy dnia na wideo, ponieważ od rana ciężko pracuję. Ciężko pracuję nad czymś, nad czymś szczególnym, moi drodzy, a więc nad prognozą na rok dwa tysiące dwudziesty, którą sobie sami wybierzecie. Tak jak ostatnio było z Sylwestrem, tak teraz um, wykonałam dla Was taką prognozę na rok dwa tysiące dwudziesty. Wybieramy sobie trzy, są trzy opcje do wyboru, tak? Także z tych trzech opcji wybieramy jedną, tylko jedną. Mamy opcję numer jeden, dwa i trzy, kochani. Um, interpretację um, podam Wam dzisiaj, um, niebawem. Tak mi się wydaje, że niebawem, jak nagram filmy. E, póki co gorąco Was zachęcam do wzięcia udziału w tej interaktywnej wróżbie, bo naprawdę jest, jest bardzo ciekawa, a do tego zaprezentuję Wam swoje przepiękne, najnowsze karty Ciro Marchettiego Encore Tarot. Pozdrawiam serdecznie, Beata Fortuna.